Zaraz Pączusia puszczę pierwszy raz na naszą łączkę. Na pewno będzie z tego niezła afera. Nagramy z tego filmik. Zaraz pójdziesz do kucyków. Znaczy dokładnie to ma taki padok, który jest zamknięty i on będzie tam sam przez chwilę sobie latał. No chodź. Chodź, zamknę cię, bo ty jesteś grzeczny chłopczyk. Jak to zapiąć, pokaż. Jak to zapiąć? Dobra, chodź. Chodź, chodź. Tu, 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 tu. Chodź, nie bój się. Chodź, nie bój się, wszystko będzie dobrze. Polatasz sobie po łączce trochę. Chodź. No chodź, tu, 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 tędy idziemy. Chodź. Chodź, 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 chodź. Poczekaj, tutaj zamknę. No, idziemy, chodź. Chodź. I widzisz? Fajnie tu jest. Postałeś sobie kilka dni w boksie. I teraz nadszedł czas, żeby cię puścić. No, chodź. Chodź, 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 chodź. No, chodź. Dobra, zamkniemy tutaj, poczekaj. Mhm. Chodź, zobaczysz, to będzie fajnie. No spokojnie, spokojnie, tam też będą koniki, tam też będą, chodź. Ale tylko do oglądania przez płot, no. Ale jesteś fajny, ale jesteś fajny. Ale mi się podoba, pyrkasz, chodź, spokojnie, spokojnie. Naładowany jesteś. Naładowany jesteś ładnie energią. No, spokojnie, spokojnie. Ola się boi, co się teraz będzie. Puszczam go, zobaczymy, co będzie. Chodź, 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 tu, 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 tu. No chodź, chodź. Tutaj taki specjalny masz duży wybieg, tylko i wyłącznie dla siebie, wiesz? Tylko i wyłącznie dla siebie, chodź. Cały ogrodzony deseczkami. O, tu nawet będziesz miał swoją może prywatną wiatę. Chodź, poczekaj, depnę cię, no chodź. Pyr, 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 pyr. Czekaj. No poczekaj, bo się ciągnąć, no. Połóż ten telefon na chwilę. No, no. Na razie spokój, jest spokój. Zagrodzimy tutaj, żeby nam nie uciekł ten chłopak. Mhm. Dobrze. Psa, tak.
No, latamy, latamy. No i jak, Pączusiu? Fajnie tu jest? Fajnie. O, masz siano swoje nawet. No. Nie szalej za bardzo, bo tu twardo jest, no. Taką wiatkę masz nawet. Gdzie tam są te konie? Tu nie, tu. No. I co teraz będzie? No spokojnie, spokojnie. Tu nie ma przejścia. Tu nie ma przejścia, a nie ma tu przejścia. Sio, sio. No, sio, sio.